Hej wszystkim! Powiem Wam, że no dość niedawno robiłam przegląd szkicownika, ale sama nie tworzę tylko w jednym, a wykorzystuję kilka na raz. No i tak się zebrało, że akurat w tym czasie skończyłam aż trzy. Uwielbiam rysować w szkicownikach, a jeszcze bardziej uwielbiam oglądać filmy z przeglądami. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jakie rysunki znajdują się w tym szkicowniku i w tym. I tak, jest to ten sam papier, tylko zamknięty w różnych formatach. Tutaj mamy na przykład taki idealny do Instagrama format kwadratowy, a tutaj jest po prostu taki mały, podłużny, bardzo też fajny na gumkę i szyty z boku. Na temat tego bloku mogłabym gadać naprawdę wiele, bo jest to jeden z moich ulubionych papierów, szczególnie kiedy jest zamknięty w szkicowniku. Naprawdę całym, całym sercem polecam Wam, jeżeli szukacie jakiegoś dobrego bloku do naprawdę przeróżnych technik, bo i rysowałam w nich kredkami, ołówkiem, markerami, cienkopisami. No jest to, jak to powiem młodzieżowo, sztos. Chociaż nie lubię tego słowa. <laughs> Także jeśli szukacie dobrego szkicownika, to te Wam polecam. Dobrze, że mam jeszcze jeden taki, więc nie muszę jeszcze kupować. A jeśli jesteście tu nowi i chcecie widzieć więcej tego typu filmów, czyli rysunkowych, to zapraszam Was do kliknięcia przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco z moim kanałem, bo filmy wrzucam aż dwa razy w tygodniu, w środę o piętnastej i w soboty o dziewiątej. Także zaczynamy przegląd. No to co? Może zacznijmy od tego, który ma trochę mniej kartek, czyli ten większy, bo ma ich osiemnaście, a ten mniejszy ma trzydzieści dwa. W ogóle ten papier jest stu osiemdziesięciopięciogramowy, czyli dość gruby jak na szkicownik i pochodzi z firmy S M L T, jest to taka szarawa okładka. Co fajnego jest w tym szkicowniku? To, że ma taką czerwoną jakby gumeczkę, którą niby się ściąga, nie? Ale patrzcie, z tyłu również jest takie coś i ściągamy to w sposób trochę inny niż normalne szkicowniki, bo zobaczcie, wychodzi nam taka jakby zakładka i już mamy generalnie niezamykający się szkicownik, więc to jest takie trochę inne niż w normalnych szkicownikach. Zawsze możemy tego użyć właśnie jako zakładki, tam gdzie mamy akurat bieżący rysunek, ale teraz nie będzie nam to potrzebne. Dobra, więc zaczynamy. I pamiętam, że pierwszy rysunek, jaki tutaj robiłam, jest w ogóle dwa tysiące osiemnasty rok, był do przetestowania kredek Lightfast, ale jak widzicie, niestety mi to nie poszło, bo jakoś te kredki chyba się za bardzo nie lubią z tym papierem akurat. No coś po prostu mi nie siedziało, no i generalnie tak to wyszło, także mm, przymknijmy oko. Tutaj w ogóle jest bardzo fajny rysunek, myślę, że dość mi się udał, jest to Ed Sheeran i robiłam go w międzyczasie, w drodze, w domu, no generalnie nie w jednym miejscu i wykonywałam go kredkami Luminance, karandasz. Szkoda właśnie, że tutaj nie zrobiłam tła takiego ciemnego, ale boję się, że jednak to może mi popsuć całość.
Także tak wygląda. Tutaj jest w ogóle kolejny bardzo fajny rysunek według mnie, zrobiony ołówkami. Jest to chyba oko konia, robiony również w dwa tysiące osiemnastym roku. Taki prosty rysunek, ale myślę, że wygląda naprawdę fajnie. I właśnie ołówki na tym papierze również się dobrze prezentują. Jest on taki gładziutki i bardzo fajny. O, tutaj mamy rysunek z jednego moich, z moich filmów, gdzie odtwarzałam obrazy znanych artystów i tu są słoneczniki Van Gogha. Jestem z tego naprawdę zadowolona, bardzo fajnie to wygląda. Robiłam to markerami, jeśli jesteście ciekawi, to może zostawię Wam linka do tego filmu w opisie. No nic tu więcej nie mam do dodania, a w ogóle bardzo lubię robić takie rameczki <laughs> naokoło, jeśli, no chyba to zauważyliście. Tutaj kolejny rysunek z mojego filmu i tu jest chyba jeden marker, znaczy takie wyzwanie jednomarkerowe i też bardzo mi się akurat podoba. W ogóle jest taki niby prosty, ale jednak ma coś w sobie i w sumie chyba aż tak bardzo nie widać, że jest robiony jednym markerem. Nie? Dajcie mi znać, co o nim myślicie. Uuu, <laughs> następna praca, no nie dość dobra, no niezbyt mi się udała, tak proporcje za bardzo nie wyszły. W ogóle ja jestem swoim największym krytykiem i czasem, no czasem się po prostu powstrzymuję od powiedzenia czegoś. To chyba też jest z jakiegoś, tak, z filmu z podstawowymi kolorami Promarkerów. Chyba się nie mylę, a jeżeli się mylę, jakby co, to właśnie pozostawiam Wam najwyżej te linki do tych filmów. Yy, dobra, przejdźmy <laughs> może dalej. O, jest kolejny rysunek z filmu. W ogóle tutaj w tym szkicowniku chyba jest dużo takich rysunków z filmów. To jest akurat One Line Art Challenge, gdzie rysowałam nie odrywając cienkopisu od kartki. I taka fajna sówka. Bardzo jestem zadowolona z tego rysunku. Tutaj mamy też kolejny właśnie z tego samego wyzwania, robiony również tylko jedną linią. Też nawet ciekawie wygląda, ale ta sówka jednak bardziej chyba mi się podoba. I tu mamy jeszcze jeden z tego samego filmu, również robiony nie odrywając ręki od kartki. I też dość ciekawy. Kolejny rysunek, który robiłam na potrzeby mojej książki w rysowaniu włosów chyba. Kurczę, ja w ogóle nie mam totalnie pamięci do rysunków, gdzie co robiłam, ale właśnie tak wyszedł. Kolejny również z mojej książki z rysowaniem sierści. Ten, ten piesek jest naprawdę mega uroczy i <laughs> no, musiałam go narysować, bo po prostu ja uwielbiam takie spaniele, chyba to jest spaniel, nie? Ale no, spaniele są takie słodkie. Generalnie wszystkie pieski są słodkie. O Jezu, to w ogóle nie będę wam chyba tego pokazywać, bo widzieliście mój odcinek z rysowaniem tych takich ikonek czy emotek do na kanał Oski. No, <laughs> także tutaj była próba rysowania awataru, ale chyba nie, nie chcę wam tego aż tak bardzo pokazywać. Tutaj była jakby pierwsza próba szkic, a tu chciałam zrobić całościowo, a finalnie w ogóle zrobiłam to cyfrowo. <laughs> Także przejdźmy dalej.
Czy tu jest kolejny rysunek? Tak, tu jest znowu z filmu i tu jest chyba... Ojejku, wakacyjne rysunki? Pomysły na wakacyjne rysunki? Mam nadzieję, że znowu dobrze powiedziałam, ale lód też się prezentuje dość ciekawie. O, tutaj mamy pandę, też jest z filmu z... Jejku, teraz ja będę wam mówić, że wszystko jest z filmu. Ale to jest z tego takiego biedronkowego, też wam zostawię najwyżej link do niego. A, i widzę, że tu mi przeszło, więc sobie... Chciałam chyba sobie to wkleić tutaj, żeby po prostu nic nie rysować na tej stronie. Także to jest jeszcze do zrobienia. Tak, i na następnym jest również z tego samego filmu rysunek i po prostu jak się świeci tutaj tym U V, tak, światłem U V, to po prostu pojawiają się takie niewidoczne gołym okiem jakieś rysunki. O, do tego w ogóle mam sentyment, jest to bardzo fajny <laughs> rysunek według mnie. Jakby taki trochę inny, nie to co rysuję na co dzień, ale też mi się podobają takie klimaty. Robiłam to na potrzeby filmu z cienkopisami od Kameleona i też mi się podoba. Wszystkie linki <laughs> będą na dole w opisie. O, tutaj mamy szkic, którego wam nie pokazywałam. A nie, pokazywałam wam na Instagramie bodajże. Znaczy nagrywam to trochę wcześniej, ale jutro może to wstawię na Instagram. No, taka czacha, to taki szkic, generalnie jednokolorowy. Najpierw zaczęłam w ogóle tym Cool Erase'em z Prismacolor, czyli taką kredką wymazywalną, a później dokończyłam Faber-Castellową i myślę, że ta Faber-Castellowa dała trochę bardziej głębi, no i to wygląda lepiej, bo tamtą różową to ciężko by chyba było. No i to w ogóle taki, taki szybki rysunek, bardziej szkicowy, przedstawia jelonka, ale chyba też fajnie wygląda, nie? Czy ja się powtarzam fajnie? Jeśli tak, to możecie liczyć, ile razy w tym filmie to powiedziałam. Co sądzicie? To chyba jest okej. I chyba to będzie już tak, to już jest na tyle. Tutaj mam kartki, które miały mi przedzielać właśnie strony, aby mi nie przesiąkł marker. Także ten już mamy przejrzany i przechodzimy do drugiego. Możemy troszeczkę przybliżyć, bo tam akurat było w jedną, w drugą stronę, a tu są tylko w tę stronę. Generalnie ten szkicownik miał być edycją limitowaną, jak tu widzicie, ale wydaje mi się, że S M L T wprowadzi albo wprowadził go już do takiego normalnego sprzedawania. I jak słyszycie, okładka jest bardzo gruba, o właśnie taka. Bardzo fajny, można go wpakowywać do plecaka gdziekolwiek i nam się nie rozwali. Wygląda tak po tej stronie, a tutaj jest zszyty i niewykończony. Także przechodzimy do oglądania.
No, tutaj mamy taki, taką kartkę przyklejoną i tu w środku jest czarne. Także zaczęłam to od rysowania oka. Zwykłe oko robione ołówkiem. Troszeczkę się świeci, nie ma tu nic więcej raczej do powiedzenia. Tutaj mam jeden z rysunków, który też mi się podoba. Ja w ogóle bardzo lubię taki efekt gwiazdek na ludziach. Lubię bardzo rysować również grzyby. I ten gradient pasuje chyba do postaci. No taka po prostu wymyślona przeze mnie, nic specjalnego. Tutaj mamy kolejną. Chciałam zrobić taką małą seryjkę właśnie dziewczyn z, mo- z mojej wyobraźni. Tam mieliśmy gwiazdki, tutaj mamy bardziej księżyce na twarzy i tak, takie właśnie bardziej galaksji. Tu mamy trzecią, bardziej jesienną i w ogóle jej oczy są takie chyba przeszywające, nie sądzicie? Patrzcie. <laughs> Chyba tak. O kurczę, teraz ciężko. Dobra, mam. No, tutaj jest znowu z mojej wyobraźni. Wszystkie chyba trzy widzieliście na moim Instagramie, bo dodawałam na bieżąco, kiedy narysowałam. Tutaj mamy ciasteczko, które przyznam się szczerze, że <laughs> wygląda bardziej jak rozpuszczony beton, taka kropelka betonu, ale miało być to ciasteczko, mogłam użyć trochę innych kolorów, bardziej takich ciepłych, brązowych. No a wyszło tak jak wyszło, ale fajnie wygląda ten róg, nie? <laughs> No beton taki reniferowy. I to jest który? Też dwa tysiące osiemnasty rok, czyli zaczęłam w tamtym roku, a skończyłam w tym. Tu mamy zwykły rysunek szkicowy, robiony cienkopisami i pocieniowany troszeczkę ołówkiem i również to z mojej wyobraźni, tutaj trochę te rogi tak <laughs> śmiesznie wyglądają, ale to nic. O, tutaj próbowałam zrobić rysunek w moim starym stylu, gdzie miałam taką mega szarpaną linię i robiłam również takie dziwne linie na twarzy. Nawet dość mi się to podoba, wygląda troszkę ekspresyjnie, ale może dobór kolorów mógłby być lepszy, bo jakoś ten różowy gryzie się z tymi naokoło, nie? No nie wiem, tak teraz na to patrzę i tak sądzę. O, ten, do tego rysunku mam sentyment. Bardzo lubię połączenie fioletu z różem i w ogóle te kolory dobrze ze sobą grają. Taka bardziej w sumie dynamiczna poza, jakby dziewczyna się, wiecie, kręciła wokół. No i ten żółty nadał również takiego boom, takiego fajnego właśnie akcentu na ten rysunek. Tu mamy następny, chyba się wzorowałam na jakimś y, zdjęciu z Pinteresta, jaki znalazłam, taka bardziej y, Azjatka, chyba tak. No i generalnie taka delikatna, z tyłu chciałam zrobić tło dość niestandardowe, także mamy lekkie a la ombre, no i porysowane takie małe gałązki białym żelopisem. Tutaj mamy rysunek też chyba z mojej książki, tak? Ten dodawałam tam i jest to po prostu lizak robiony w czerni i bieli.
Tutaj zaczęłam robić jakiś szkic w ogóle na Wielkanoc, chciałam coś dodać, ale jednak mi nie poszło dokończanie tego. Tutaj mamy kurkę. W ogóle fajnie wygląda, nie? Bardzo mi się podoba ten efekt. Nie jest on aż tak bardzo realistyczny, bo dodałam naokoło takiego białego żelopisu i też wykończyłam tutaj markerami wokół i kredkami i dodałam takie paćki z białego żelopisu, czy tam pisaka, <laughs> ale fajnie wygląda ta kurka. Moim zdaniem bardzo fajnie. Tutaj mamy kolejny rysunek jednokolorowy, ślimak, też na potrzeby mojej książki zrobiony. No i tu jest lodzik. <laughs> Nie no, teraz to aż jak na to patrzę, to jest mi trochę zimno. Taki bardzo szybki chyba był ten rysunek, bo niekoniecznie <laughs> chyba mi wyszedł, ale też przymknijmy na to oko. Lecimy dalej. Jest sowa robiona bodajże węglem i zobaczcie, nic mi się tutaj nie odbiło, bo popsikałam to fiksatywą i też nie odbija się wcale od tego światło. Było dość ciężko, bo chyba jeden węgiel mi się łamał cały czas. Był to węgiel w kredce, chyba z Conte. Chyba tak, dodawałam chyba ten rysunek na Instagram, ale generalnie spoko. O, następny rysunek robiony, ojejku, jakimiś kredkami chyba z karandasz. Nie wiem, czy nie Pablo. I to było takie po prostu szybkie z markerami i właśnie z kredkami, taki deserek. Bardzo w ogóle lubię tego typu rysunki, są one takie mega luźne, odprężające. Można się pobawić i w sumie no spoko. Następny rysunek przedstawiający oko. <laughs> Nic szczególnego. Też rysowałam z jakiegoś zdjęcia i też pewnie było już na Instagramie robione ołówkami. O, tutaj mam akurat rysunek z filmu. Z filmu tego mm, z robieniem realistycznych rzeczy, które kładłam obok. I tutaj mamy mój ulubiony krem do <laughs> rąk z mm, The Body Shop. Następny rysunek znowu portret, tym razem... Ojejku, przez chwilę zapomniałam, jak się nazywa. Jacqueline, tak, Jacqueline Stop Model. Też widzieliście go na Instagramie. Tutaj kolejny taki podobny portret. Tutaj akurat Karolina Pielesiak ze Szparagów, też robiony ołówkami. W ogóle bardzo spodobało mi się właśnie ten format i ołówki. I tutaj naokoło właśnie taka rameczka. I nie, jeszcze, <laughs> jeszcze ten jest trzeci, tylko że bez rameczki. Tutaj się opierałam na zdjęciu Wiktorii Gąsiewskiej. Ojejku. Ach, zapomniałam nazwiska. No aktorki, tak, po prostu powiedzmy, że aktorki. Wszystko jest na moim Instagramie. Opierałam się na jej zdjęciu tak, tak ogólnie, ale nie chciałam aż oddać takiego podobieństwa. Tutaj macie taką jakby podwójną ekspozycję robione ołówkami. Tego chyba nie widzieliście, nigdy wam tego nie pokazywałam, <laughs> ale jest to taki rysunek robiony. Chciałam go dodać na Instagram, ale pomyślałam, że no jednak mi nie do końca wyszedł, więc zachowam to dla siebie. Dalej mamy lizaka rysowany kredkami.
No i teraz zaczął wiercić. Tak, będzie teraz wiercić. Akurat jak gadam. Proszę pana sąsiada, czy musi pan wiercić akurat wtedy, kiedy ja nagrywam? Tutaj mamy lizak robiony kredkami i no jest taki bardziej chyba świąteczny, bo tu mamy w środku takie jakby przyprawy korzenne i jest y, pomarańcza w środku i również patrzyłam na zdjęcie, które znalazłam na Pinterestie. Kurczę, ja naprawdę nie pamiętam wszystkiego. Zobaczcie, to jest jeden rysunek, który zrobiłam taki bardziej trzy D, gdzie pokazywałam na Instagramie efekt, jaki stworzyłam, bo po prostu robiłam zdjęcie na tle widoku na Mazurach. No i generalnie wam się spodobał, więc jestem naprawdę pełna podziwu, <laughs> że to mi wyszło. Yy, tutaj zaczęłam znowu kredki Lightfast i ten papier totalnie ze sobą nie grają. Zaczęłam rysowanie ust, no i jak widzicie niestety nie skończyłam. Tak, i to robiłam właśnie, zaczęłam chyba na Mazurach. I tu kolejny portret właśnie z tamtego typu, gdzie mamy ramkę naokoło i jest to zdjęcie Kingi, Kingi z pierwszej miłości, Aleksandry Zienkiewicz. Bardzo lubię tę aktorkę w ogóle. Pierwsza miłość ostatnio obchodziła piętnastolecie, więc yy, no już trochę długo oglądam ten serial i żadnego odcinka nie przegapiłam. I ten rysunek mogliście znowu zobaczyć na moim Instagramie. Tutaj zaczęłam robić taką biedronkę kredkami z Winsor and Newton, tymi nowymi, ale jakoś tak nie podeszło mi to do końca, nie wyglądało chyba zbyt dobrze, więc przestałam. No i tak właśnie to zostało. Jeszcze jest naokoło taśma przyklejona. No. Jedna z moich ulubionych technik, czyli robienie najpierw bazy z markerów, a później kolorowanie kredkami i również bez line artu. Jest to Anne-Marie. I znowu wierci sąsiad. Czekamy. Czyli piosenkarka. I ja w sumie głównie poznałam ją na koncercie Eda, kiedy Ed był w Warszawie, a Anne-Marie y, śpiewała troszkę wcześniej. I no, kiedy śpiewała właśnie te piosenki, to rzeczywiście pamiętałam i słyszałam w radio i no i polubiłam ją bardzo. Wtedy jest naprawdę mega sympatyczna, znaczy taka wydawała się na scenie. No i nawet mi polubiła ten rysunek, więc jestem mega dumna. Tutaj jest ilustracja, którą dodawałam ostatnio na Instagram, taka zwykła, ale takie naprawdę bardzo lubię robić. Portrety dziewczyn w jakiejś takiej pozie, generalnie robione markerami i kredkami. No i jest taki cieniuteńki line art i wydaje mi się, że naprawdę wyszło mi spoko. I chyba już ostatni rysunek, tak, ostatni rysunek na dzisiaj. Tego nie widzieliście, ale miałam taki zamiar, aby zrobić to w odcieniach różu i dodać trochę czerwonego i do tego złoto. Wydaje mi się, że dość ciekawie to wygląda. Może nie jest to zbyt dobre połączenie, wiecie, czerwony z różowym też troszeczkę się gryzie, ale wydaje mi się, wydaje mi się, <laughs> ale myślę, że na tym rysunku to dość dobrze gra.
No i jeszcze jak mamy przełamane właśnie brązem tutaj na oczach i na tym łańcuchu, to jako tako to wygląda. No i tutaj już kończymy, bo tu jest w ogóle taka przyklejona kartka, no i też robiłam <laughs> mały swatch, więc już, już tutaj nic nie wykorzystywałam. No i tak to właśnie wygląda. No i okej, przebrnęliśmy przez szkicowniki, no i koniecznie napiszcie mi na dole w komentarzach, czy któryś z tych rysunków Wam się jakoś szczególnie spodobał i możecie mi zostawić minutę, bo może nie będę wiedzieć, który, także koniecznie napiszcie to w komentarzach. I mam jeszcze do Was w sumie dość istotne pytanie dotyczące właśnie tego typu filmów. Czy wolicie takie przeglądy szkicowników z głosem, gdzie komentuję, czy raczej woli, wolelibyście takie, gdzie tylko leci w tle muzyka i po prostu przewijam kartki? Zaznaczcie tu w ankiecie. Ja jeszcze na sam koniec chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama, bo tam wrzucam regularnie nowe rysunki i pojawiają się również relacje, więc możecie być ze mną na bieżąco. No i my widzimy się już w kolejnych odcinkach w soboty i w środy, a raczej w środy i w soboty. Także do zobaczenia i pa!